Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym takim, jak to się mówi, materiale. Czekajcie chwilę. W pierwszym takim pokazaniu, ja to powiem, z The Foresta, jak dojść do piły łańcuchowej. I oczywiście najlepiej zacząć w tym miejscu, przy wielkiej dziurze, czy tam leju krasowym, jak wam wygodniej. No i idziemy tą drogą, jakby została specjalnie zrobiona. Nie musimy korzystać oczywiście z wskazówek innych, przynajmniej ja nie muszę, wy możecie z moich pierwszych. Więc my już tutaj sobie idziemy. Niestety nie mam cheatów, więc nie będę mógł wam rozjaśnić jaskini. Dlatego mam nadzieję, że będziecie lepiej widzieć niż ja na telewizorze. Więc ja bym już sobie tutaj szedł. Ja energetyka sobie wypiję. I jak będziemy szli tym takim, jak to się mówi, takim brzegiem leju krasowego, to natkniemy się na taką jaskinię. Le- niestety to nie jest akurat ta jaskinia, więc nie wchodzimy do niej, bo to będzie jaskinia do czekana. Może to w innym odcinku powiem. I tam, w tym akurat tej lokacji, gdzie jest ta piła motorowa, możemy akurat tam też znaleźć trzy wyjścia. Pierwsze wejście to jest przejście numer A, potem będzie przejście numer B i przejście numer C. Przejście numer A to jest te, którym będziemy wchodzić właśnie. Akurat do tej jaskini jest najłatwiej i, i najlepiej też we, najgo, jeszcze gorzej wyj, wyjść w przejściu B, bo tam akurat też można znaleźć czekan i wyjść, ale to jest potrzebny dynamit, a ja go nie mam. Aku- akurat teraz też jest najbezpieczniejsze wyjście, czyli numer C. Więc musimy tak iść, dopóki nie natrafimy na takiego, znaczy na takie obozowisko, w którym mieszkali nasi koledzy misjonarze.
Czekajcie, czy ja idę dobrze? No, wszystko spoko chyba. Jak nie, to najlepiej to się cofnę później. Nie no, coś czuję, że to akurat nie tutaj. Więc mam nadzieję, że tą jaskinię odnajdę. Aha, bo ja źle poszłem. To sor-, sora, że poszłem źle i was trochę tu zanudzam. I jakbyście nie zauważyli, to gram na trybie pokojowym, więc mam lepsze wrażenia, bo żaden, bo żadnego kanibala nie spotkacie na swojej drodze też, ale gdy będziecie grali na normalnym czy hardzie, na tym hard survival, to przy tej pile motorowej tam znajdziecie paru takich gości, którzy ma-, mają nadzieję wam uprzykrzyć wasze poszukiwania tej piły. Kiedyś nie mogłem tej piły za bardzo znaleźć, ale w końcu znalazłem. No i pamiętajcie, żadnego mutanta, tam tam jest tylko, są ci mocni kanibale. Jak się tam o nich mówi. Ale to na pewno nie, tu muszę chyba znów zacząć chyba stąd. Dajcie znać w komentarzach, czy to jest ta mini wysepka. Nie, mini wysepka jest gdzieś tam. Aha, bo ja myślałem, że tam się idzie. Więc sora, to tam idziemy. Za mną, moi drodzy. I sorka, że nagrywam akurat tak późno, bo nie miałem czasu, bo wiecie, grałem z moimi kolegami. Akurat, akurat na przykład Igorem. Więc sorry, że tak późno, niestety bardzo chciałem poszukać tego Modern Bowa u siebie. Więc sora. Jeszcze na wszelki wypadek, jakbym przez przypadek wziął nie ten tryb, to sobie zrobię procę, bo tam też są te dzieci od Virginii, czy jak to się tam mówi. Zawsze lepiej mieć procę. Jak tutaj dotrzemy, to musimy skręcić sobie w lewo, moje lewo. Po prostu sobie idziemy tak wodą, aż w końcu trafimy na taką małą wysepkę.
I tu musimy sobie przepłynąć tą rzekę, która biegnie przez środek półwyspu. I myślę, że nowy po prostu no, nowy takie poszukiwania, które pojawią się akurat jutro rano, to będziemy mu-, to będzie to katana, bo do katany najlepiej się do, najlepiej się dochodzi, czy dochodzi, nie wiem. Więc jak chcecie iść po katanę, to dobijacie do stu łapek w górę. A, a teraz my już tutaj sobie idziemy tym... A, bo to jest tutaj mini wysepka. Przepraszam was, że pomyliłem to z tamtą. Ale wiecie, możecie skręcić, jak wam się podoba. Jak wam się podoba. No i tak po prostu można pójść. Tu można jeszcze sobie skręcić. Tam, ale to już tam nie pójdziecie do piły mechanicznej. Chyba możecie nawet pójść z innej drogi, bo możecie znać tą drogę na pamięć. A gdy po prostu na przykład możecie wystartować z obojętnie jakiego terenu i będziecie znać drogę na pamięć, to na pewno na bank tutaj dojdziecie, ale tu jest jak dla mnie najlepiej i najwygodniej. Jak już trafimy sobie do takiego obozowiska, znajdziemy tam parę dupereli, które się przydadzą w przyszłości, jak na przykład Biblia. Dobra, to jak znajdziecie już taką jaskinię, to musicie do niej teraz sobie wejść. O, powiem wam, żeby było wam najjaśniej. Albo sobie zrobię pochodnie. Będzie najwygodniej. I będzie oczywiście tak lepiej. O kurde! Ale się wystraszyłem. Teraz. Dobra. To są pasażerowie samolotu. Kurde, coś skasiłem potrzebnie pochodnie. I tu jest te przejście numer A, o którym wam mówiłem. Tam też w bok to jest przejście wodne, do którego byście musieli potrzebować aqualunga. Więc jak tutaj zejdziecie, musicie sobie po prostu tak iść.
Aż tak dojdziecie do takiej linki. Ja akurat nie mam tych specjalnych cheatów, więc muszę sobie normalnie zjechać. Ja już nie mogłem zeskoczyć, bo jest tu trochę wysoko. No i tutaj macie tą naszą piłę łańcuchową. Jeszcze wam pokażę, jak wyjść stąd, gdyż można też wyjść w taki inny sposób, którym jest to wyjście C, o którym wam mówiłem na samym początku. Więc musimy tam sobie pójść. Tutaj znajdują się te skrzyni. Nie. Zdjęcie z zaginięciem. No i tutaj gdzieś powinno być to wyjście numer C. Wyjście numer C jest chyba jednym z najlepszych wyjść. Tutaj chyba musicie się przecisnąć. Jeżeli oczywiście się nie mylę. O, tu nie mylę się, tutaj macie linkę i jest oczywiście wam łatwiej dojść. Jak już będziecie wchodzić na tą linkę, to na coś natraficie. Tak jak mówiłem, tutaj nie spotkacie kanibali, ale tam przy tej pile spotkacie tam parę tych bladych kanibali. Ciekawe, gdzie ja jestem. Lepiej to może zniszczę, bo nie wiadomo, co tam jest. Ja tu nic nie było. Ja sobie podpalę siekierkę. Tutaj macie taką bramę.
I następna. Sorry, że tak to brzmi jak bęben, ale ja mam tak słuchawki ustawione. Krzyż z Jezusem. To jest religijne bardziej. To jest wodne przejście z tym akwalungiem. Ale akwalunga jeszcze nie będę tak po prostu tak od razu do niego szedł w tym jednym poradniku. O, wreszcie odnalazłem te słowo. Poradniku i przez przypadek zgasiłem pochodnie. Oczywiście to był poradnik, nie jakiś odcinek z The Foresta i żeby nie było, to to jest nowy save, żeby nie było, że o, bo, bo Borys nagrywa na świecie, gdzie są, gdzie odbywa się jego seria. Żeby tak po prostu nie było. I, i jutro możliwe, że się pojawi jeszcze jeden odcinek z The Forest. Teraz zobaczmy, co to jest. Lej krasowy. I to państwo misjo, misjonarze napisali. O, dynamit. To coś jest? Nie, tego się nie da otworzyć. Jesteśmy w leju krasowym. Mam nadzieję, że ten poradnik do czegoś wam się przydał. Ja spróbuję stąd najszybciej wyjść. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się w kolejnym poradniku. Jak widzicie, to jest nasze narzędzie, które znaleźliśmy. Więc do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia!